Siemano, siemano, smacznej kawusi, niech kaszanka wszystkich frajerów zdusi. Nie wiem, czy słyszeliście najnowsze newsy z ośrodka Robert RS 77 albo Robert RS 60, jak to powiedział ostatnio GSP. GSP parę dni temu w bardzo konkretny sposób wyjaśnił całą sytuację, która spotkała Roberta RS77 oraz jego rodzinę i jego wspólnika. Okazuje się, że jego wspólnik z tego klubu MMA o imieniu Karol, który pochodzi prawdopodobnie z Zielonej Góry, rozjebał się jak stare kalesony. Daje chłopaków, daje swoich kolegów, daje swoich wspólników. No i generalnie został okrzyknięty rurką. Rzecz polega na tym, że bardzo fajnie jest wtedy, kiedy robi się pieniądze, wtedy, kiedy są koledzy, przyjaciele, fajne samochody, dziewczyny, dyskoteki, imprezy. Wtedy jest zajebiście, kurwa. Wtedy każdy jest przyjacielem, wtedy jest tak fajnie i czujesz się dobrze. Ale prawda wychodzi właśnie wtedy, kiedy wjeżdżają mundurowi, zawijają cię, kurwa, na dołek, po dołku zjeżdżasz na sanki i wtedy zaczyna się, wtedy wychodzi prawda, kurwa, na jaw. Kto jest twoim kolegą, kto jest twoim przyjacielem, wspólnikiem i gdzie są te wszystkie piękne słowa, które były wypowiadane podczas imprez, tudzież zabaw, czy ogólnie podczas, kurwa, robienia interesów. Nie ma dzisiaj, kurwa, lojalności. Występuje ona w pojedynczych sytuacjach, ale ogólnie dzisiaj widzę, że wolą się rozpierdolić ci wszyscy, kurwa, którzy się kreują na tych zajebistych sztywniaków, niż być sztywnym, przyjąć na klatę, bo przecież jeżeli ktoś zarabia pieniądze w sposób nieuczciwy, no to powinien liczyć się z ryzykiem tego, że to kiedyś się, kurwa, skończy, bo nic nie trwa wiecznie. No i niestety, epatowanie pieniędzmi, epatowanie drogimi, bardzo drogimi samochodami. Oczywiście ludzie, którzy nie skarali się pracą w swoim życiu, no teraz stoją przed widmem wieloletnich, długich wyroków, no bo wiadomo, część z nich to była już recydywa, także startują przynajmniej od 5 lat w górę. No i kurwa, ta sprawa nie miała możliwości inaczej się zakończyć. Wiadomo było od samego początku, że tam ktoś nie będzie trzymał próby i się najprościej w świecie rozpierdoli. No i wyszło na to, że były mąż Justyny Gradek rozpierdolił się na swoich kolegów, przyjaciół oraz wspólników.
Karol z Zielonej Góry. Ja pierdolę, jakie to życie jest przewrotne. Każdy dzisiaj chce być, kurwa, pięknym gangsterem, ładnie ubranym, jeżdżącym drogim samochodem. A jeżeli już przychodzi widmo spowiedzi, widmo wyroku za czyny, które się popełniło, to każdy teraz, kurwa, biegnie po koronkę albo żeby sprzedać swoich przyjaciół. Żałuję, że nie ma wyroków śmierci, kurwa, w Polsce, bo za takie zachowania to powinna być zwyczajnie w świecie głowa. No nic, pozdrawiam wszystkich, kurwa. Miłego dnia, na razie.